Czy boicie się Sonika Exe? Bo ja w sumie tak trochę, słuchajcie, w każdym razie dzisiaj zagramy sobie w najdziwniejsze, najstraszniejsze, słuchajcie, gierki w całym Robloxie Sonic Exe, słuchajcie, są ogólnie gry, gdzie, moi drodzy, mamy Sonika Exe, słuchajcie, są to różne straszne gierki, słuchajcie, no i mniej straszne i bardziej straszne. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie w różne gierki Sonika Exe w Robloxie, słuchajcie, jestem mega ciekaw, co to będzie. W każdym razie pamiętajcie, by koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu, czy boicie się Sonika Exe, tak albo nie, słuchajcie. W każdym razie, gdy na Robloxie wpiszemy, słuchajcie, Sonic Exe albo Sonic, słuchajcie, to mamy bardzo dużo różnych gierek, słuchajcie, ale niektóre gry, słuchajcie, nazywają się Sonic Exe i są naprawdę straszne, słuchajcie, i w ogóle zobaczymy, o co z tym wszystkim chodzi, bo naprawdę, słuchajcie, gier jest bardzo dużo, a ja, słuchajcie, bardzo jestem ciekaw, co takiego przygotowali dla nas twórcy tych gier, więc pamiętajcie, słuchajcie, aby koniecznie zobaczyć ten film do końca i naprawdę, moi drodzy, oglądacie, bo sam jestem ciekaw, słuchajcie, co to w ogóle będą za gry, więc słuchajcie, lecimy teraz do pierwszej gierki i naprawdę oglądajcie do końca. A więc mamy tutaj, słuchajcie, gierkę Sonic Exe RP i słuchajcie, zobaczymy, co to będzie, bo słuchajcie, zdjęcia tej gry są, słuchajcie, troszeczkę straszne. W każdym razie zobaczmy, słuchajcie, co to będzie, więc przechodzimy do gierki. I moi drodzy, mamy tutaj, bojeju, co to jest? Ej, zobaczcie, słuchajcie, co to w ogóle jest? Mamy tutaj, zobaczcie, różne morfy Sonika, zobaczcie, mamy zwykłego Sonika, w ogóle, który wygląda dziwnie. Mamy tutaj, słuchajcie, jakiegoś podstawowego Sonika, zobaczcie, ale mamy też, zobaczcie, co to jest w ogóle. Mamy tutaj, słuchajcie, Shadow Sonika. Tylko, słuchajcie, za bardzo nie wiem, jak to zmienić, ale dobra, słuchajcie, zresetujemy się. Dobra, i teraz, moi drodzy, mamy tutaj, zobaczcie, uwaga, musimy tylko to chyba jakoś skoczyć, zobaczcie. A nie, okej, bo to są, okej, to są różne gry tutaj, dobra, więc weźmiemy sobie na Knucklesa. I teraz, moi drodzy, mamy tutaj różne gierki, słuchajcie, mamy tutaj bazę, coś tam, coś tam. Okryj i szukaj, zobaczcie, co to jest. Wow, słuchajcie, gdzie my jesteśmy, co to jest, zobaczcie, wow. Ej, słuchajcie, co tu się dzieje, to jest jakaś zawieja śnieżna, słuchajcie, ej, trochę ta gra jest nieprzyjemna, słuchajcie. Słuchajcie, trochę ten obraz jest nieprzyjemny, słuchajcie, za bardzo nie wiem, o co tutaj chodzi, w każdym razie, moi drodzy, może sprawdzimy sobie następną gierkę, bo słuchajcie, ta jest taka troszeczkę dziwna. Okej, moi drodzy, mamy grę, która naprawdę mnie przeraża, słuchajcie, Sonic Exe katastrofa. Zobaczcie, moi drodzy, na to, eksperyment z Soniciem Exe, dobra, zobaczmy. Dobra, słuchajcie, gdzieś jesteśmy, zobaczcie, i jest tutaj, moi drodzy, jakaś wielka mgła. I za bardzo, słuchajcie, nie wiem, o co tutaj chodzi. Okej, gra rozpocznie się, słuchajcie, za 10 sekund, ale co to jest, ej? Okej, słuchajcie, gdzieś jesteśmy, zobaczcie, okej, mamy klasyczny game mode, zobaczcie, jesteśmy różnymi postaciami, zobaczcie. Mamy tutaj Knucklesa, mamy Tailsa, słuchajcie, mamy tutaj bardzo dziwne postacie, słuchajcie, ale wiadomo, że okej, mamy tutaj jakieś, okej, musimy wybrać sobie postać chyba. Okej, słuchajcie, mamy, okej, wybierałem, słuchajcie, coś, jestem Eggmanem, zobaczcie, a ktoś jest Soniciem Exe, zobaczcie, dobra. Więc jestem Eggmanem i teraz, słuchajcie, mamy tu jakiś ekran ładowania, że okej, musimy się, słuchajcie, schować w ogóle, okej, bo ktoś tutaj będzie nas gonił, dobra. Musimy się, słuchajcie, schować i zobaczcie, że nie możemy, słuchajcie, nie może nas, słuchajcie, dopaść Sonic Exe, ale wow, co to w ogóle jest? Zobaczcie, mamy tutaj jakieś wyskocznie nawet. Ciekawe, słuchajcie, jak będzie wyglądał Sonic Exe. Ej, zobaczcie, jesteśmy w wielkim zamku, wow, zobaczcie, to jest wielki zamek. Oho, zobaczcie, to jest on, to jest Sonic Exe, zobaczcie, on jest tutaj, to jest chyba on, zobaczcie, tak, to jest on, zobaczcie, on tu jest. Zobaczcie, będziemy chodzić za nim. O nie, nie oglądaj się. Ej, zobaczcie, on nas nie widzi, wychodzimy za nim.
A on nas nie widzi, on tu jest. O, zobaczcie, on tu jest jakiś słodziak w ogóle. A nie, to jest on, zobaczcie, jakie ma zęby w ogóle. On mnie nie widzi, zobaczcie. Jakie on ma zęby. Oho, zobaczcie. O nie, już są dwa teraz, są trzy. Ej, co jest? Czemu są trzy Soniki Exe? Dobra, słuchajcie, nie wiem, o co w tej gierce chodzi, więc słuchajcie, stąd wyjdziemy. O nie, on kogoś zniszczył, on mnie chyba zniszczył. Dobra, wychodzimy stąd. To była, słuchajcie, całkiem śmieszna, śmieszna gra, słuchajcie, ale mamy tutaj też kolejny Sonic Exe, okej, RP. I zobaczmy, słuchajcie, co to takiego będzie tutaj. Okej, słuchajcie, gdzieś jesteśmy teraz. Okej, zobaczcie, mamy tutaj mnóstwo morfów Soników, zobaczcie, mamy tutaj bardzo dziwne Soniki, słuchajcie, mamy zwykłego Tailsa, słuchajcie, mamy tutaj bardzo dużo Soników, zobaczcie, ale gdzie to? O jest, zobaczcie na niego, wow! Zobaczcie, co to jest, wow, moi drodzy, wy to widzicie? Okej, tutaj mamy, słuchajcie, chyba zwykłego Sonika Exe, ale wow, kim ja jestem? Dobra, słuchajcie, ogólnie mamy tutaj, zdaje się, mamy tutaj, słuchajcie, jakiś regulamin i mamy tutaj, słuchajcie, wejście do świata. Okej, zobaczcie, jesteśmy teraz, słuchajcie, w jakimś wielkim świecie Sonika i mamy tutaj, zobaczcie, bardzo dużo różnych graczy, bo to jest, słuchajcie, roleplay, czyli, słuchajcie, tutaj musimy porozmawiać, więc, słuchajcie, napiszę może, nie wiem, okej, w jakimś dziwnym języku to piszą, słuchajcie, nie wiem. Okej, dobra, słuchajcie, ale zobaczmy, czy w ogóle coś tutaj takiego mamy. Mamy tutaj pewnie, słuchajcie, różne, mamy tutaj RP name, mamy tutaj, słuchajcie, różne pewnie animacje, tylko za bardzo, słuchajcie, ich nie widać. I czy coś tu w ogóle jest, zobaczcie, mamy jakąś wyskocznię. Okej, słuchajcie, zdaje się, że to po prostu gierka RP, gdzie, słuchajcie, sobie chodzimy i rozmawiamy. W każdym razie, moi drodzy, pójdziemy sobie teraz do jakiejś kolejnej gierki Sonika Exe i zobaczymy, słuchajcie, jak to wygląda gdzieś. Ale słuchajcie, ten skin jest naprawdę zarąbisty, słuchajcie, muszę to przyznać, słuchajcie, wy też chyba musicie to przyznać, słuchajcie, że ten skin jest naprawdę zarąbisty, wow. Okej, zobaczcie, mamy tutaj kolejną gierkę, gdzie, słuchajcie, możemy się, okej, ja będę Amy na przykład. I teraz zobaczcie, że mamy tutaj, wow, to jest kolejna, zobaczcie, straszna gra, gdzie, zobaczcie, ktoś tu jest goni, ktoś tu jest Soniciem Exe znowu i zobaczcie, że znowu nas gonią. Okej, słuchajcie, ja uciekam, bo tu, słuchajcie, wszyscy uciekają, w każdym razie nie wiem za bardzo, co się dzieje, zobaczcie, mamy tu jakieś, o nie, co jest grane, nie, okej, już wracam. I zobaczcie, że mam tu jakieś kolce, zobaczcie, mam tutaj chyba dwie drużyny w ogóle, mam tutaj, słuchajcie, drużynę Soników i drużynę, słuchajcie, Sonika Exe, chyba, moi drodzy, oszukał śmieć, okej, zobaczcie, nie wiem, co tu się trzeba robić, zobaczcie, okej, jest tutaj, zobaczcie, tu jest jakaś laleczka, co tu jest, jeju, tu jest straszne, nie, moi drodzy, ta gra jest straszna, wychodzimy stąd. Mamy tutaj gierkę Sonic Elevator, słuchajcie, która troszeczkę mnie niepokoi i coś czuję, słuchajcie, że ona będzie mocna. I tutaj zobaczcie, że wchodzimy do jakiejś strasznej windy z Sonikami, zobaczcie, możemy się zmienić tutaj w Sonika, ale my się, okej, zmieniliśmy się i lecimy teraz do windy i słuchajcie, zobaczymy, co tutaj takiego będzie, bo mamy tutaj, słuchajcie, różne poziomy, które będą straszne, zobaczcie, mamy tutaj 2 sekundy i winda się, słuchajcie, zamyka i teraz, słuchajcie, otwiera się już za 2 sekundy i co tu będzie, uwaga, mamy tutaj, uwaga, co tu będzie, uwaga, uwaga, mamy tutaj, okej, coś tutaj jest, słuchajcie, ale w każdym poziomie w windzie, słuchajcie, jest jakieś zagrożenie, słuchajcie, na które, słuchajcie, musimy uważać. Okej, zobaczcie, tu jest jakiś wielki parkour w ogóle i na górę tego parkoura, słuchajcie, pewnie coś będzie. Okej, tu jest jakiś kolejny skin do odblokowania, zobaczcie, mamy tutaj do odblokowania Rare Sonika, wow, okej, zobaczcie, fajnie. A kolejny poziom, zobaczcie, to będzie, uwaga, patrzymy, co to będzie, co tu będzie, słuchajcie, uwaga, bo to może być jakieś zagrożenie, ja się tego boję. Okej, zobaczcie, co to jest, jakieś wielkie, co to są, jakieś Knuckles, okury, co to jest, słuchajcie, nie.
Ej, czy to jest w ogóle coś... Ej, to nas goni, nie! Zostaw mnie, zostaw mnie, co to teraz goni? Ej, zobaczcie, teraz goni, nie! Zostaw mnie! Czemu? Zobaczcie, to jest niebezpieczne. Dobra, nie, słuchajcie, my stąd zaraz uciekamy. Współczuję im, zobaczcie, jakim HP schodzi. Proszę mnie zostawić, słuchajcie, dobra, ja uciekam, słuchajcie, chyba z tej gierki zaraz wyjdzie, bo słuchajcie, ona jest niebezpieczna, zobaczcie, co tam się dzieje w ogóle. O nie, on goni tutaj kogoś! Dobra, niech nas załatwi, dobra, niech nas załatwi, dobra, zginęliśmy, moi drodzy, lecimy do kolejnej dziwnej gierki, gdzie w sumie nie wiem, co będzie, ale mam nadzieję, że słuchajcie, coś lepszego. Okej, słuchajcie, mamy tutaj gierkę Sonic Minigames, gdzie słuchajcie, na samej okładce był Sonic Exe, więc słuchajcie, zobaczymy, o co tutaj chodzi. Dobra, słuchajcie, jesteśmy teraz w jakiejś gierce, gdzie zobaczcie, mamy tutaj mnóstwo jakichś postaci. Okej, słuchajcie, jesteśmy teraz zwykłym Soniciem. Tutaj zobaczcie, są jakieś inne postacie w ogóle. Okej, wygra ten, kto ostatni przeżyje, zobaczcie. Okej, czy to jest gra w kolory? Czyli zobaczcie, o nie, faktycznie. Okej, zobaczcie, tu się nam wyświetla kolor zaraz, który będziemy musieli, słuchajcie, stanąć. Zobaczmy, zielony, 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 zielony. Dobra, jestem na zielonym, słuchajcie, zobaczcie, zielony. Okej, słuchajcie, przeżyliśmy tutaj w czwórkę czy piątkę. Niebieski, dobra, niebieski teraz, słuchajcie. Okej, słuchajcie, przeżyliśmy. Fioletowy. A nie, wygrałem, zobaczcie, wygrałem, już spoko, moi drodzy, wygraliśmy tą gierkę, więc to słuchajcie, śmiesznie to wygląda, w każdym razie, moi drodzy. A więc, moi drodzy, zdaje się, że to było na tyle, słuchajcie, gierka bardzo fajna, w każdym razie koniecznie napiszcie w komentarzu, słuchajcie, która z tych gier wam się najbardziej podoba, słuchajcie, i która z tych gier, słuchajcie, Sonic Exe była dla was, słuchajcie, najfajniejsza, bo słuchajcie, mi się, powiem wam szczerze, słuchajcie, ta podobała, ta kolorki i naprawdę, moi drodzy, poprzednie też były całkiem fajne, moi drodzy, niektóre też, słuchajcie, były straszne. W każdym razie pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, no i napiszcie, moi drodzy, koniecznie, w która gra wam się najbardziej podoba i czy chcecie, słuchajcie, zobaczyć więcej gierek o, moi drodzy, Sonicach, różnych gierek właśnie w Robloxie, więc elo, papa, słuchajcie, siema.